Jak już zaczęliście oglądać, to pokrótce powiem wam, co to w ogóle ma być. Albo może lepiej zacznę od tego, co to miało być. Miał być wyjazd do, do Norwegii, na Nordkap, no i tam jeszcze kilku innych krajów, oczywiście po drodze. No ale jaka jest sytuacja, to chyba już każdy wie, więc jadę w Polskę, a dokładnie to w koło Polski, wzdłuż granic. Plan jest taki, żeby objechać Polskę kilkanaście dni, myślę, postaram się zrobić to w dwanaście dni, a jak wyjdzie, to zobaczymy. Mam tam jeszcze, że tak powiem, dwa dni w zapasie, także zobaczymy. Jeśli chodzi o samą trasę, to mam zamiar trzymać się stosunkowo jak najbliżej granic, ale zachowując taki balans między odległością do granicy, stanem dróg, no i jakimiś tam miejscami, które warto zobaczyć. Na pewno nie będę z racji tego, że to jest dwanaście dni i myślę, że to jakieś między trzy tysiące sześćset a cztery tysiące kilometrów wyjdzie, to myślę, że po prostu nie będzie czasu na drogi takie szutrowe, leśne i tego typu, gdzie po prostu prędkość przelotowa jest mała. Myślę, że i tak w górach to te prędkości będą na tyle małe, że tam spędzę naj, na, po prostu najwięcej czasu. Zresztą i tak najfajniejszy jest tam rejon taki. Właśnie dojeżdżam do skrzyżowania w Sokółce, na którym skręcę za chwilę w prawo ee, i zacznę pętlę w koło Polski. A jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to za te kilkanaście dni z lewej strony wjadę, kończąc pętlę. To dwanaście dni później właśnie dojeżdżam do skrzyżowania, którego rozpoczynałem pętlę. Weszło się bez strat w ludziach. No niestety, straty w sprzęcie były, ale o tym w filmie. Także miłego oglądania. To jeżeli teraz widzieliście zakończenie pętli, to znaczy, że wszystko poszło zgodnie z planem. Aktualnie to jestem w Michałowie i tutaj za tymi krzakami jest stara cegielnia. Jak kogoś interesują takie miejsca, to warto zajrzeć sobie. Siema! Nie zdarza mi się to jakoś zbyt często, ale GoPro się zawiesiło. Dużo ludzi na to narzeka i krynki, Kruszyniany się nie nagrały. Tutaj to tylko na chwilkę, jakąś foteczkę pamiątkową i ruszam dalej. Tutaj za przejazdem tym kolejowym w lewo stał kiedyś wóz strażacki, stara Tatra, taka w lesie centralnie. Nie wiem, czy jeszcze stoi, ale jak znajdę zdjęcie, to wam rzucę tutaj do, do filmu. O, spływik się szykuje. Siema, siema.
No ładny skład paliw. W jednym takim zbiorniku widzę sto tysięcy metrów sześciennych. No to wam powiem, że dość rozsądne miejsce na taki skład przy samej granicy. No i jest i prom. Bałem się trochę, że będzie nieczynny, ale patrzę, że jest czynny i w sumie nawet nie ma kolejki, więc fajnie, bo no bo z tym czasem dzisiaj słabo. Niedługo skręcę zobaczyć tą iskrę. Właściciel, który postawił ją w polu w takim zagajniku, pan, który był szefem techników W S K Mielec, kupił tą iskrę z likwidowanego lotniska w Białej Podlaskiej, lotniska wojskowego oczywiście. Ciekawa sprawa, jadę zobaczyć. No i niestety, ale po iskrze to tylko, tak jak widzieliście, został sam zagajnik. Co, działa? Eee, oszustwo, to zwykły C P, no myślałem, że może ktoś zrobił coś w klimacie P R L. Trzeba się chyba sprężać, bo to tamto to, to chyba spory deszcz się szykuje. Taka ciekawostka, z tej strony kościół, a po drugiej stronie jeździ cerkiew. Słupy graniczne, a za rzeką to już Białoruś. No i Włodawa, wygląda na takie stare miasteczko. To jeziorko o fajnym kolorze, tak jak widzicie. Zaczyna się rozpogadać, to dobry znak. O, laboratorium C S I! Kryminalne zagadki. No i jest i Zamość, czterysta siedemdziesiąt kilometrów dzisiaj za mną. Jadę teraz na kwaterkę, się ogarnę i ruszę do centrum. Jakiś browarek i jedzenie wskazane.
No to witam w dzień drugi. Dzisiaj będzie kierunek Bieszczady. Bieszczady były takie już mam troszkę zjeżdżone, więc dzisiaj tylko przejazd Wielką Pętlą Bieszczadzką. No pewnie zajadę do Bieszczadzkiej Przystani Motocyklowej. Pewnie zajadę do Bieszczadzkiego Parku Narodowego, trochę kawałek zobaczyć, a później to chatka już w Przybyszowie. Tam planuję nocleg, ale najpierw śniadanie i kawka. Włączyłem autopilota i jadę. Dobrze, że niedługo Bieszczady już. W tamtym roku właśnie tutaj zrobiliśmy sobie bazę wypadową. Nocowaliśmy w Przemyślu i z Przemyśla żeśmy jeździli w Bieszczady sobie tam pojeździć. Na Solinę, na Pętlę Bieszczadzką i tak dalej. Zajechać na stację paliw, konie napoić. Droga krajowa dwadzieścia osiem. Wszystkim, którzy wybierają się motocyklem w Bieszczady, polecam przejechać. Fajna traska. No niestety mnie auta przyblokowały na jednym z fajniejszych odcinków.
Ci państwo, co jadą przede mną, też tankowali razem. No jedziemy w tym samym kierunku. No i Ustrzyki. A jest i Żabka, to muszę zajechać. Zakupy pierwszej potrzeby zrealizowane. Ruszam na Wielką Pętlę Bieszczadzką i do Bieszczadzkiej Przystani Motocyklowej. O, jest i Bieszczadzka Przystań Motocyklowa. Jakiś browarek i, i ruszę dalej. O, ludzi w ogóle nie ma.
No chyba trzeba się dopisać. Nówki sztuki Indiany.
Ładnie.
Szerokości.
Szerokości wzajemnie. Chyba dogoniłem kolegę poznanego w Bieszczadzkiej Przystani Motocyklowej. Mówił, że się wybiera na punkt widokowy, to chyba gdzieś tutaj. No, całkiem zacny widoczek. Puk, puk, kto tam? Harcerze! Nie wierzę! Otwieraj, chamie! Karma nigdy nie kłamie. Ale tną te Bieszczady. Srogo!
pięćdziesiąt kilometrów do cywilizacji. No to chyba dobrze trafiłem. A już z całą pewnością mogę stwierdzić, że dobrze trafiłem. Właśnie zapłaciłem e, trzydzieści złotych za sto kilobajtów internetu. Dobrze, że się w porę zorientowałem. Straż graniczna na motorkach sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. No takie tereny to dobry wybór. Wróciłem na Wielką Pętlę Bieszczadzką i teraz jadę do Cisnej.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Gubił się pan? Tak jak my?
Je. <laughs> Nie, ja przejazdem tylko. To miłego zagubiania.
O, znów chyba kolega z Bieszczadzkiej Przystani Motocyklowej. Jak oglądasz, to pozdrawiam. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie tłumu ludzi w Siekierezadzie. Oho, mokre auto z naprzeciwka. To zły znak dla mnie.
Chyba gonię burzę. Muszę gdzieś przeczekać chyba.
Dzień dobry, kawy się napije tutaj? Super.
No już pół do piątej, trzeba się zbierać. Trochę martwią mnie te chmury przede mną ciemne. No nie chce mi się ubierać przeciw deszczówki. Ale tam to chyba ładnie leje. O, zaczyna się suchy asfalt i niebieskie niebo. Dobre znaki. Jadę do chatki do Przybyszowa. Droga coraz gorsza, to znaczy, że chyba jadę w dobrym kierunku. Dojazd do tej chatki taki, że po deszczu to nawet nie chcę myśleć, jak to wygląda. O, już jest i chatka. No i zmiana planów, chatka bardzo fajne miejsce, a i otwarte dla wszystkich. A dzisiaj się przysz- zeszło tyle osób, że no byłoby już trochę ciasno, gdybym ja jeszcze został, choć yy, myślę, że, a wręcz jestem pewien, bo Ola mnie o tym zapewniała, że nie byłoby problemu, to poszukałem sobie noclegu kilka kilometrów obok, a jeśli ktoś by był zainteresowany, namiar na chatkę w Przybyszowie zostawiam wam w opisie filmu i polecam, bo bardzo fajne miejsce i bardzo fajna gospodyni.
A to jest stary zakład penitencjarny, czyli popularnie zwane więzienie.
Znalazłem sobie nocleg kilka kilometrów obok w agroturystyce. Zaraz zajadę, zobaczę, jak to wygląda.